Europejskie Centrum Edukacyjne College to szkoła językowa, którą znamy w Mławie od 1991 roku. Z kursów językowych skorzystało już kilka pokoleń mieszkańców naszego miasta i okolic. College proponuje kursy języka angielskiego, niemieckiego, francuskiego, hiszpańskiego i rosyjskiego na wszystkich poziomach zaawansowania. Zaczynając od najmłodszych dzieci, czyli tak zwanych kursów kubusiowych, gdzie dzieci rozpoczynają naukę od czwartego roku życia, poprzez kursy przygotowujące do egzaminu ósmoklasisty, kursy maturalne, a kończąc na kursach dla osób dorosłych. College prowadzi również szkolenia językowe dla firm o charakterze biznesowym. Mam przyjemność rozmawiać z założycielem i jednocześnie właścicielem college'u, Piotrem Krokowskim. To, że szkoła językowa prowadzi kursy języków obcych, jest rzeczą oczywistą, ale co jest takiego wyjątkowego, co wyróżnia Europejskie Centrum Edukacyjne College?
Tak, zapewne jest kilka rzeczy, które wyróżniają nas spośród innych szkół językowych. Jedną z nich jest to, że College jest certyfikowanym centrum przygotowujących do egzaminów międzynarodowych Cambridge z języka angielskiego. Mówiąc certyfikowanym centrum, mam na myśli certyfikat, który College otrzymał od samego Uniwersytetu Cambridge w Anglii. Takim certyfikatem pewnie nie może się pochwalić każda placówka. College ciężko zapracował sobie na taki zaszczyt. Efekty są ewidentne, 100% zdawalność naszych słuchaczy na egzaminach międzynarodowych od 2008 roku. Może nie sam certyfikat nas wyróżnia, ale to, że przygotowujemy i przeprowadzamy egzaminy międzynarodowe Cambridge na miejscu w Mławie. Jako jedyna w zasadzie placówka w promieniu 80 km. Najbliższa, jaką znam, jest placówka w Olsztynie. Wyróżnia nas również to, że nasi słuchacze mają doskonałe wyniki z tych egzaminów. I tutaj na ten przykład mógłbym podać wyniki z egzaminów YLE, czyli Young Learners, czyli dla najmłodszych, gdzie dzieciaczki otrzymują wyniki w stosunku procentowo-punktowym w granicach 90-95%, nie mówiąc już oczywiście o 100% zdawalności.
Wspomniałeś o egzaminach międzynarodowych. Czy możesz trochę więcej powiedzieć, o jaki rodzaj egzaminów chodzi?
Jest to cały cykl egzaminów. Dla najmłodszych egzaminy YLE i Young Learners są to trzy egzaminy: Starters, Movers, Flyers.
Te egzaminy przeznaczone są dla dzieci w wieku od 7 do 12 lat. Dalej rozpoczynają się egzaminy o wyższej i wysokiej randze, czyli na poziomie B2, First Certificate in English, tak zwany First, na poziomie C1 Advanced i najwyższy z możliwych poziomów C2 Proficiency.
Kto przeprowadza te egzaminy i gdzie się odbywają?
Egzaminy przeprowadzane są w Mławie. W szkole, z którą współpracujemy od kilku lat, w szkole podstawowej nr 7, gdzie prowadzimy patronat językowy nad pozalekcyjnymi grupami językowymi dla uczniów tej szkoły. Egzaminy nie są przeprowadzane w koledżu, gdyż posiadamy kameralne sale lekcyjne, a wymogi egzaminacyjne są bardzo surowe. Muszą być zachowane duże odległości pomiędzy zdającymi, do tego potrzebne są duże sale. Egzaminy przeprowadzają wykwalifikowani egzaminatorzy, którzy przyjeżdżają aż z południa Polski. Nasi lektorzy nie mogą prowadzić tych egzaminów na miejscu, bo uczestniczą w nich ich uczniowie, a regulamin tego zabrania.
Co dają takie egzaminy?
Jeśli chodzi o egzaminy międzynarodowe dla najmłodszych, czyli Young Learners, to przede wszystkim jest to rzetelne podsumowanie i ocena danego poziomu zaawansowania. Testy, które dzieci piszą na egzaminach, trafiają do Uniwersytetu Cambridge w Anglii i tam oceniane są komputerowo, czyli ocena jest bardzo obiektywna. Dziecko otrzymuje na uroczystym wręczeniu certyfikat międzynarodowy, co bardzo motywuje ucznia do dalszej pracy w zakresie poszerzania wiedzy lingwistycznej. Sam egzamin również motywuje do dalszej pracy, a zwłaszcza, że testy oceniane są poza granicami kraju. Do egzaminu B2, czyli First Certificate in English, uczeń przystępuje w wieku 15 lat. Tak mamy ułożony program i to się sprawdza już od wielu, wielu lat. Egzamin daje uprawnienia do nauczania języka angielskiego w klasach młodszych szkół podstawowych i w przedszkolach. Tak więc młody człowiek, kończąc ósmą klasę, ma już uprawnienia merytoryczne do nauczania języka angielskiego. Kolejne egzaminy C1 i C2 podnoszą kompetencje lingwistyczne i uprawnienia.
Czy college prowadzi grupy tylko przygotowujące do egzaminów?
Oczywiście nie. Prowadzimy również grupy ogólne, uzupełniające wiedzę, czy też zaległości związane z programem szkolnym. Prowadzimy również zajęcia indywidualne, szyte na potrzeby słuchacza, tak zwane Flexi English.
Co uważa pan za najbardziej istotne w prowadzeniu zajęć?
W naszej szkole kładziemy nacisk na przygotowanie uczniów do zdania egzaminów międzynarodowych. Szczególnie nacisk kładziemy na umiejętność mówienia i umiejętność słuchania, czyli wychwytywania informacji w oryginalnych tekstach, takich jak filmy czy audycje radiowe. Dzięki temu nasi słuchacze wyśmienicie zdają egzaminy międzynarodowe, co potwierdzają egzaminatorzy spoza naszego ośrodka.
Mr. Alazawi, as a teacher of English language, you have been teaching Callan method for adults for 15 years at college. Do you think it is effective enough in teaching adults speaking the language and having conversations? And how do your lessons look like?
Callan method is a method to learn English language. This method is the ideal way for adults to speak the language that you need at work, that you need when traveling, that you need for everyday conversation, wherever you go. You are welcome to our lessons.
Przy koledżu istnieje również, jak widać tutaj po salce, studio rocka. Nauczamy na instrumentach zespołowych, czyli na instrumentach klawiszowych, perkusyjnych, gitara, gitara basowa, sekcja wokalu, sekcja hip-hopu też mamy taką. Przychodzą do nas i osoby starsze, i młodzież, i dzieci oczywiście też. Zapraszamy. Mam przyjemność rozmawiać z ambasadorami koledżu, z Olą, Agatką i Michałem. Jest to młoda, zdolna młodzież. Nie bez kozeru tutaj nazywam ich ambasadorami, ponieważ sobie na to zasłużyli i oficjalnie ich mianuję właśnie ambasadorami Europejskiego Centrum Edukacyjnego College. Czym sobie zasłużyli? Przede wszystkim tym, że uczęszczali do naszej placówki od wielu, wielu lat, że podchodzili do egzaminów na różnych poziomach, i wewnętrznych, i zewnętrznych, międzynarodowych. I taką kulminacją, uwieńczeniem nauki, bo można powiedzieć, że już są absolwentami koledżu, jest podejście do egzaminu o najwyższej randze, jeśli chodzi o egzaminy międzynarodowe, czyli do egzaminu Proficiency. To jest poziom C2. Poziom najwyższy z poziomów najwyższych. Już wyżej się po prostu nie da. Tutaj ta zdolna młodzież, 16, 17, 19 lat, osiągnęła ten poziom w dość szybki i sprawny sposób, bo podeszli do egzaminu w maju w tym roku, który był organizowany tutaj przez naszą placówkę i ten egzamin zaliczyli bez problemu.
Mam do Was pytanie, jak wspominacie naukę w naszej placówce, w koledżu i czy warto podchodzić do egzaminów międzynarodowych?
Ja bardzo dobrze wspominam naukę w koledżu i uważam, że warto było uczęszczać na te zajęcia, ponieważ pomogły mi one przygotować się aż do dwóch egzaminów międzynarodowych, które zdałam z bardzo dobrym wynikiem i które na pewno w przyszłości będą uznawane przez pracodawców.
Ja też bardzo cenię swój czas w koledżu. Tak samo jak Ola podchodziłam do dwóch egzaminów międzynarodowych i uważam, że zdecydowanie było warto. Zdałam je dzięki wiedzy, która była dostarczona w bardzo profesjonalny sposób i bardzo polecam.
Ja również bardzo dobrze wspominam naukę w koledżu. Bardzo podobało mi się podejście nauczycieli w moim kierunku. Poziom nauczania był skierowany bezpośrednio do moich możliwości i właśnie to pomogło mi w osiągnięciu wyniku w egzaminie taki, jaki chciałem. A czy warto? To uważam, że warto, ponieważ te egzaminy są bardzo przydatne w późniejszym życiu, nawet w tak niedalekiej przyszłości jak rekrutacja na studia, a później w osiągnięciu, znalezieniu dobrej pracy.